Już od tamtego roku nosimy się z zamiarem zlecenia firmie zewnętrznej, ekspertom zewnętrznym. Dokładnie chcemy zlecić analizę rynku komunikacji miejskiej, którą Z K K M organizuje, wraz z wariantową koncepcją remarszrutyzacji linii komunikacyjnych. Otrzymujemy zgłoszenia, że należy zracjonalizować połączenia autobusowe z połączeniami kolejowymi, co jest zrozumiałe ze względu na zakończenie remontów trakcji kolejowych. Taki postulat może być spełniony pod warunkiem zwiększenia częstotliwości chociażby tych linii szkieletowych dziewiątki i piętnastki. Jednak budżety gmin nie były w tamtym roku w stanie przyjąć propozycji. W drugiej połowie lutego zrobiliśmy to, poprosiliśmy burmistrzów o współpracę, o wyrażenie opinii na temat opisu przedmiotu zamówienia. I w tej chwili trwa procedura wyłonienia wykonawcy tego ważnego opracowania. To będzie wykonane w różnych wariantach, z różnymi opcjami, również z taką opcją, żeby wszyscy mieli świadomość, przede wszystkim włodarze gmin, jaki wpływ na wielkość pracy przewozowej, czyli na koszty, również na wpłaty gmin, będzie miała zmiana lokalizacji dworca w Chrzanowie.
To jedno, a czy jest szansa, żeby na przykład mieszkańcy osiedla Południe, bo takie pytanie też padło, nie musieli jechać do zusu przez dworzec czy na ulicę Oświęcimską, tylko mogli jednym autobusem dojechać na przykład przez ulicę Sienną czy, czy tamte okolice?
Tak, ten temat jest przedmiotem częstej korespondencji, nie tylko z mieszkańcami osiedla Młodości, konkretnie z Radą Osiedla, ale również z Radą Osiedla Śródmieście. Występują o to również mieszkańcy innych gmin oraz innych sołectw w Chrzanowie. Niemniej jednak takie dostaliśmy dyspozycje, żeby w pełni wykorzystać walory dwukierunkowego przejazdu pod wiaduktem w ciągu ulicy Krakowskiej. I tak przewidzieliśmy pracę przewozową, na podstawie której ustaliliśmy wysokość wpłat gminy Chrzanów, w tym przypadku mówię konkretnie, że niektóre kursy jadą pod wiaduktem na Krakowskiej, czyli nie jadą przez Plac Tysiąclecia, przez ZUS i przez Sienną.
W ostatnim jednak okresie, uwzględniając liczne wnioski w tym zakresie, zwiększyliśmy ilość połączeń przez ZUS i przez Sienną, czy przez miasto, jak to we wnioskach mieszkańcy piszą.
Powiedział pan, że będziecie zlecać audyt. Jak pan sądzi, kiedy będą wyniki, kiedy ewentualnie pasażerowie mogą liczyć na te zmiany, być może korzystniejsze dla nich?
Te zmiany będą wprowadzane jesienią lub na przełomie dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Mówię o takich kompleksowych zmianach. Niemniej jednak komunikacja miejska, jak często powtarzam, to jest taki żywy organizm, gdzie trzeba reagować na wszelkie inne ewentualności.